No gdzie? Ale nie mów do... No, to jest moja farma.
Ja też mam.
No coście tu zrobili? No kurna! Moja farma, moją farmę zniszczyć! Dajcie mi motykę, kurna, mi rozgniatali farmę. No wy kurna, łopotować teraz muszę...
Bartek, ja mam, a nie, jednak nie mam.
Dajcie mi motykę. Co ty robisz?
No z łapki ci biję.
No ty kurna, seta mi zniszczysz.
No wiem, bo to jest niszczyciel setu.
Dobra, ja u siebie zrobię już ten...
Dobra, czekaj, to ja właśnie ten sam miecz teraz schowam. Stary! Gdzie ja to mam?
Co?
Stary, zaczekaj, zaczekaj, Bartek, zaczekaj. Zaczekaj, nie wchodź do mojego domu. Ty, nie. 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 Nie.
Co?
Nie wchodź do mojej piwnicy. A nie, dobra, ja mam rudą kosę i mam tą twoją, dobra, no ja mam wszystko. A ja jestem w posiadaniu rudej kosy.
Dobra. Co?
Ja jestem w posiadaniu rudej kosy.
Okej.
Brrr, skibidi toilet.
Ja pierniczę. Ja pierniczę.
Bartek, prawda, że potwierdzasz, że ja to miałem to, co teraz mam na łbie? Potrzebujemy... Ej, ale nie ma świątyni chyba.
A kiedy ją zbudowałeś?
Wczoraj.
No tu nie powinno być, bo to jest kopia zapasowa taka...
Nie ma. Nie ma. Nie. Nie, Bartek, i nie ma tej jednej rzeczy. Wielu portali.
No nie.
Nie. Nie.
No to trzeba odbudować.
Masz, Bartek, to twoje. Trójkur.
Okej.
Ej, jak coś, to ja jestem na naszym serwerze farmerem.
Okej.
No.
Okej, ale jak zbierasz moje plony, to nie zabieraj mi całego siana, ty złodzieju. Co?
Dobra, nie będę zbierał.
Pa jaka strefa.
Czekaj, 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 pokaż tarczę. O, masz mój baner. Tutaj. O tu.
No.
No, ja mam ten sam.
Pa jaka strefa. Pa jaka strefa. To zaczekaj.
Weźcie odpalcie dzień.
No nie. Weź tej, bo mnie zabijesz.
Pa jaka strefa. Pa jaka strefa. Siekierku nie da się strefy robić albo majsą.
No wiem. Ale ja nie chcę strefy ci zrobić. Ja chcę ci zawalić dom, jak Widerowi.
Da się tylko łapką. Czy jest strzał nie ma?
O kurde, ej, bo zginę. A! Zombie!
A, bo tak
Ja zabiję.
Czyli tam jest jeszcze zombie.
robiłem serwera, gdzie jeszcze nie miałem tego, dobra. To w sumie lepiej. Ej, mam prośbę.
Co to jest kosino?
Nie, bo ja, Bartek, jestem za dobry w bitwach.
Co to jest kosino? Co to jest kosino?
Kusinio to nazwa mojej siekiery.
Aha.
Czemu ty wyzywasz? Ej, ty powiedziałeś idioto?
Nie.
Nie.
A, nie, bo mi się zdawało, że powiedziałeś idioto.
Co to jest za wieża? Ej, co to jest za wieża? No ale nie może być, nie, nikt tego nie może usłyszeć, nikt się nie może dowiedzieć.
Mówisz Bartek.
To jest...
Jeszcze wtedy Kuba nie miał tego, jeszcze wtedy Kuba nie miał skrzynki.
Jeszcze Kuba wtedy grał?
No nie, w sumie.
No właśnie.
Ma ktoś pożyczyć pochodnie?
A ty nie zrobisz sam?
No ale ja węgla nie mam.
Także ty to zrobiłeś, że przewróciłeś.
To co mówisz, Miłosz?
Niedobrze, że Bartek to przewrócił.
Jak to przywrócił?
Serwer.
Tak, wodło.
Kilo Sporting 3.
Naprawdę, o, piesek pływa.
Żeby naprawić zbrojkę mózgu.
Wypadł.
Ale, a przecież ty masz kowadło.
Tylko, że ja...
Jest świnie krów. Kto je powybijał?
Ja wam tak, ktoś polubił.
No ale co za śmieć!
Max.
Max, kurna! Ale Max podobno się tak dobrze zna na Minecrafcie, a kurna powybijał wszystkie owce i kurde powybijał je wtedy, kiedy były, nie wiem, dwie owce.
I mi wcześniej pozabierał rzeczy. Mi wcześniej pozabierał rzeczy.
Nie, ale nie, Max chyba bana dostaje jednak. Jak będzie tak robił.
No tak, no w sumie nie wiem.
Jakby mama mi zabroniła, kurde, włączać komentarze, więc no nie dowiemy się, jaka jest opinia publiczności. A te krzyże są... Skąd te krzyże do jasnej cholery?
Ej, Miłosz. I Bartek, wiesz, co się teraz stało?
Skąd te krzyże mózgu?
No, co?
Z nula.
A no tak.
Ej, Bartek!
No.
Ja ich nie niszczyłem.
Właśnie niedawno, 2 dni temu, wiesz, co się stało?
Co?
Z
No mów!
I Bartek tak tylko, bo ja mam ledwo jeden stek nakopany.
portalu. Dobra, wiesz, co się stało z portalu? Z portalu wychodziły te pigmeny z portalu do Netheru.
No. No bo tak jest. No bo one wychodzą z portalu.
No i do mnie wchodziły do chaty pigliny.
No bo one wychodzą z portalu.
Znaczy ktoś ją zepsuł.
Jak?
Dobra, przyznam się, to ja byłem.
Ale ona jest, ale nic się z nią nie stało.
Nie no, zepsuła się.
Jakby na końcu przestaje speedować.
Ty no faktycznie.
No, bo ja zobaczę przez przypadek. Czemu zniszczyłeś tutaj? Tutaj się robi water skille skacząc.
No kurna, jak tu się, bo nie da się tu przejść. Żeby nie trzeba, bo nie trzeba robić water skill.
No to się skoczy.
No Bartek, nie rób tego tam. To wystarczy po prostu skopać płotek jeden.
No i no bo ja przez przypadek doleciałam raz windą, to kliknąłem wiaderko, miałem wiaderko puste, przez przypadek kliknąłem, woda mi się napełniła z tą windy i napełniłem tą inną, normalną wodę.
Dobra, a macie glony? Ma ktoś glony?
No.
Bo ja... A nie, ja mam glony. Ej, dobra, to ja mogę naprawić. Robię jak rusztowanie? Mam nadzieję, bo ja nie chcę się utopić.
Czyli jak miał anarchiczny kilo.
Już, i ty za bardzo dużo w tym domku, co miałeś wcześniej. Na przykład nie masz tamtego systemu, wiesz, żeby...
No wiem.
Aha! Ej, bo ogólnie to już wcześniej było <laughs> zepsute. Dobra, nieważne.
Ej, Miłosz! Ale ty nie masz zniszczonego kowadła.
Nie, no dobra, zrobiłem, naprawiłem już. Ale gówno.
Ja byłem w bastionie, dlatego miałem jeden i takie bardzo.
Dobra, to ja idę.
Seta i niektóre tu już.
Ale my mamy tak niefortunny spawn w Netherze, że tam nie da się nic znaleźć.
Zostaw Bartek.
Weź mi Miłosz poprowadź do jakiegoś nowego bastionu czy coś, bo ja nie umiem się znaleźć tam.
Dziękować, dziękować.
No ma... Bartek.
No.
Ja dla ciebie.
A co ty masz, Miłosz, za bąbelki?
No bo on ma night vision.
Dwa, ja nie mogę. A, bo ja nie mam tutaj.
Czekaj, gdzie jest jakiś ender chest?
Dobra.
No nie masz dla Bartka.
Muszę to naprawić.
Ej, bo ja mam jeszcze jeden ten klucz do lepszej skrzynki z lochów. Musimy znaleźć lochy.
Ja też.
Musimy znaleźć lochy, to dla Bartka może maczugę zrobimy. I dla Rudego.
Idę nowów pozabijać.
Nie zabieraj Bartek żelaza, nie zabieraj.
I mam jeszcze totem.
Ale zabijać!
Co to jest ten kurde grób cały czas tutaj?
Wiem, ale ja mówiłem do tego, do domu.
Co tutaj?
O kurde, coś wybuchło. No.
Gdzie to wybuchło?
Nie, na pewno daleko trochę.
A to za tobą.
Na pewno nie twoja farma.
Bartek, ty bez zbrojki zabijasz.
Daj, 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 pomóż! Pół serduszka. Czemu ja tarczy nie mam nałożonej?
Czemu ja nie mam tarczy nałożonej? Czemu ty nie masz kurde seta nałożonego?
No bo ja nie chcę go zniszczyć.
No to po co ci ten set?
Ja dopiero mam za dwa naprawione.
To po co ci ten set, jak go nie używasz nawet?
Jest, dobra, ja idę do
No chodź, bo ja mam trójząb i mi niepotrzebno jest. Gdzie ty jesteś?
W piwnicy Miłosza.
Masz.
Jak to?
Jezu, ja ci trójząb dałem, oddawaj! Oddawaj trójząb, ja ci dałem trójząb. <laughs> Daj trójząb.
Mam trójząb.
Daj trójząb. Daj, bo ja ci oddałem trójząb. Nie. Bartek, daj trójząb.
Dobra.
Bartek, spokojnie.
Dobra, ale jak wrócimy... Ej, chłopaki, ale
Daj trójząb.
jak zrobimy ten test,
Dzięki. Masz kuszę.
Gdzie ta kusza?
wrócimy... Ej, ale jak wrócimy z Dilza i zrobimy test, to dawajcie, ja nagram odcinek.
Ja mam...
Bartek.
Co ty robisz?
Czy to ma...
Miłosz!
Bartek, Bartek.
Co ty robisz? Ja nie chcę być zabity.
Bartek.
No czekaj, bo mnie Miłosz zabije. Miłosz, co ty robisz? Miłosz, bo bana dostaniesz.
Dwóch tego to do uszek. Ty, ale powiedz mi, skąd Bartek trzyma mieczu moc?
Ej. No bo ty mi dałeś.
Ty, właśnie, ja się zastanawiam, skąd on ma ciernie moc?
Ja ci nie dam.
Skąd on ma, kurde, ochronę przed wybuchami na mieczu? Jakim cudem?
Ale na jakim serwerze?
Skąd on ma moc na mieczu?
Ale gdzie?
Skąd ty masz, kurde, walony ten na mieczu? Co tam było jeszcze? Ochronę przed wybuchami ciernie 3!
Dobra, tam to zrobimy.
Jakim cudem? Kto ci to...
Kurde, zabić. Powiem tyle. No, udało.
Dobra, nie zabijajmy się. Nie zabijajmy się, bo to nudne się robi, a my mamy content robić.
Ej, dobra, do Bartek, Bartek.
No.
Bartek. A masz może jakieś strzały?
Miłość też chce strzał.
Bo tak się składa, że wszystkie wyrzuciłem, ale to na ekspiarce są. No nie bijcie się.
Nie bij, bo mi set rozwali.
Ale ty nie masz założonego seta.
Ja potrafiłem. No tak, no weź mnie nie bij.
Ej, nie bijmy się.
No dobra, bo to się wkurzają co jest.
Dobra, ja kończę. Dawajcie teraz do Dirta już idziemy.